Witam was tutaj Karwasz dziesięć, a teraz przeniesiemy się tam. Ładny łańcuch. Kurde, pociągnąłem za niego. Uja. Nie, nie, nie! Należy się przenieść własnoręcznie, bo inaczej się traci punkt życia. No i co teraz? Hmm. Coś tutaj jest. Co to są za bąbelki? Chodźcie, dusze. No. Idzie dobrze. Jest. Gdzie ja jestem? No nie, nie róbcie sobie jaj.
Rahab, wspaniale przystosowałeś się do swego otoczenia.
Nie warto mnie oszukiwać, Razielu. Ty jak nikt inny masz wiedzieć o sile kamienia. Sile, którą nic nie przezwycięży.
Kain mówił, że przyjdziesz.
I ty rozmawiasz z zabójcą?
Dobra robota.
Co jeszcze on ci mówił?
Ale zniszczyłbyś mnie.
Zrobię to. Jednak zanim uratuję twoją duszę od wiecznych męczarni, powiedz mi, czy wiesz, kim byliśmy, dopóki król nie zepsuł nas?
Człowiek.
Serafim Rahab, w co przez cały czas wierzyliśmy?
To nie ma znaczenia. My przepadaliśmy, a on nas uratował.
Uratowałeś nas? Od czego?
Od nas.
Dobra, a teraz co? Kurde, nie wiem, co mam zrobić. No to fajnie. Te wampiry są wkurzające, ale przynajmniej dużo energii dają. Dobra, poczekajcie chwilkę. Dobra, wróciłem. Musiałem sobie jogurta przegryźć. Hmm. Naszła mnie taka myśl. Jest! To może być coś. Kurde, dobrze, że można jeszcze czarować tak. Kurde. Kurde. Dobra, nieważne. Chodź do mnie, duszyczko jakaś. Zbłąkana. Przysłużysz się dobrej sprawie mordowaniu wampirów? E, mordowania wampirów. Jest. Ej, jeszcze nie koniec. Jest.
Jestem Byłem trupem.
Pożarłeś duszę kafara i teraz woda nie rozpuści twego fizycznego ciała. Możesz płynąć tam, gdzie wcześniej nie mogłeś.
No, słyszeliście naszego przewodnika, czy jak tam go nazwać. I teraz, dzięki złapaniu duszy kafara, możemy sobie pływać. Dobra, więc zgodnie ze naszym schematem, po zabiciu wam wampira, co jest z tobą, Raziel? Kurde, nie rusza się. No. No. Moja magiczna złota łyżka. W ogóle to wygląda jak taka złota łyżka.
W pobliżu wodospadu przepaści znajduje się podwodny tunel, który prowadzi do ziem klanów Umy i Turello. Pochłoń duszę Rahuba i będziesz mógł przedostać się tam, gdzie wcześniej nie mogłeś przejść.
Aha. Dobra, czyli nasz plan się zmienił. A to dlatego, że ja tak mówię. Więc E, O, Y i w ogóle inne przymiotniki. Wyrzućmy tą włócznię. Ha! Spudłowałem. Co ja tu robię?
Tu się mogę przedostać? Nie. Dobra, no to... O. <coughs> Oczywiście gra nas raczy sporą ilością poradników tego, co mamy robić. Ale oczywiście za, zwykle nie w porę. Dobra. Z tego co widzę, to to nie ma sensu zbyt dużego. To więc tak płynąc sobie... No nie. No. To sobie wypłyńmy. No i żegnam się z wami. Znowu w tym samym miejscu. Ha! Wy, wypłynął i się, roz, i się spalił. Więc żegnam się z wami w tym miejscu. Ja byłem Karwasz dziesięć, a to był Raziel. <coughs> Gra była Legacy of Kain Soul Reaver i żegnam się z wami wszyscy troje. Do zobaczenia w kolejnej części. I komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Let's Play Legacy of Kain Soul Reaver. Cześć.